Nie tak człowieku, nie myli się co do nie i TDF, człowieku. O, wielki ją, tak jest. To noc skupały Dziś mamy noc kupały. do żywotni piops. Zaczynamy, jesteśmy Słowianami Chodź z nami, kokus się zgadza I hajs to nie klamra Odpięta klamra, będziesz miał to w piętach Taka prawda, mocna, ta mocna masakra jednonocna Wszystko zostawi, co kurwa można Tutaj jedna, jedyna noc w roku Jednak musimy ją przetrzymać z brak Upadły anioł, krok bliżej grobu Dziś jest okazja, mamy dobry powód Jest noc kupały, noc Będziemy mogli. Si mu podróć na maksa Słowiańska tradycja, straszna na łach Słówiańska polska robi hałas śnie, śleje, się są, upały z cukańskich rąk mamy, noc chubały, ooo upadł się na legalu, szalej słów starych rytuałów kryty śleje, się są, upały Słowiański lą, mamy Noc chłopy, oh Upadła się na legalu, szalej z starych rytuałów kryty wow Tańczyli przy ognisku Ziele. Robisz to samo z soboty na niedzielę. Patrz po cień słowianą, są jakieś takie, o. Jestem warszawakiem i mam jakieś takie flow. Ta jedna noc. Noc kupały, przed nami odprawiamy rytuały Koleżanki puszają wianki U ciebie w mieście się puszają warszawianki Nie przypierdalaj się, weź się zamknij Taka tradycja kurwa możesz sprawdzić Noc kupały, wstukaj topiki Kliknij, szukaj, potem sprawdź migi. Ta impreza osiąga wyższy pułap Dostaje oficjalny status rytuał To wciąga, to taki naszy na maxa. Zawsze jest w tym słowiańska kultura Ale chodź, przed nami ta najkrótsza noc. Weź swoją pannę, oderwij od lustra. W skumplem się ustaw będą tamte bóstwa. Chodź, wpadajcie, weźcie i weźcie ich. Zostawiam otwarte drzwi. Nic z tego, nic z tego na nie I nie będzie niczego, jak znowu przyjdę. Robić krzywdę, to przy odbić. Będziemy robić ile będziemy mogli. Kolejny wpis do historii, za paru gości. Dziś to jest bilet jednostronny. Po całości słowiański temperament. Po całości pierdolić pały temperament. Dziś mamy noc kupały, tak to gramy. to Yeah. Mm -hmm.